Cześć dziewczyny! Dzisiaj kolejna propozycja makijażu dla Was, tym razem w brązach. Musiałam niestety podejść do okna, żeby widać było te kolory na powiece, które są teraz tutaj, gdzie stoję, ponieważ kiedy nagrywam film, po prostu tych kolorów nie widać za bardzo na powiece. Ale mam nadzieję, że jesteście zainteresowane, jak wykonałam ten makijaż i będziecie ze mną dalej do końca filmu. Pa, pa! Dobrze, dzisiaj zaczniemy sobie od nałożenia białej kredki na górną powiekę i będzie to nasza baza w celu utrzymania cieni na powiece. I rozetrzyjmy sobie tą kredeczkę. Teraz kolejnym krokiem będzie taki perłowy, beżowy cień. I ten cień nałożę sobie takim płaskim pędzelkiem, to jest akurat Hakuro H70. I nakładam ten perłowy cień na sam środek górnej powieki. Teraz jeśli chodzi o zewnętrzne kąciki, to w zewnętrzny i wewnętrzny kącik pokrywam cieniem z paletki Sleek Au Naturel. Tym takim kasztanowo, ciemnobrązowym, kasztanowym cieniem z drobinkami. I tym samym pędzelkiem nakładam ten cień w zewnętrznym i wewnętrznym kąciku oka. Przy tych cieniach ze Sleek trzeba uważać, żeby się nie osypały, bo one mają niestety tendencję do osypywania się. Ale wklepując możemy tego uniknąć. I wewnętrzny kącik. Na dolną powiekę damy sobie tym samym pędzlem też ten sam cień na całą powiekę.
Teraz zmieńmy sobie pędzelek na bardziej puchaty, też płaski. I z tej samej paletki Sleek Au Naturel bierzemy sobie cień matowy, taki jasny brąz, taka kawa latte. I niewielką ilość nakładamy na pędzel i robimy sobie załamanie powieki. Blendujemy sobie cienie. I teraz kolejny krok to jest rozświetlenie łuku brwiowego. W tym celu użyjemy sobie jasnego cienia z Inglota, to jest 467 DS. Taki jasny beż z drobinką. I nakładamy pod sam łuk brwiowy. Odrobinę wewnętrznej części jak zwykle. I teraz jeśli mamy gdzieś za mało tego brązowego cienia, to dodajmy sobie tego cienia w zewnętrznych kącikach, w zależności jak gdzie brakuje. Zawsze lepiej jest dołożyć niż po prostu przesadzić z cieniem. Tutaj musimy sobie to troszkę rozmyć. Dobrze. I teraz jeśli chodzi jeszcze o górną powiekę, damy sobie pigment z Kobo. To jest taki jaśniutki pigment, to jest taki złoty beż. On opalizuje ładnie na taki brzoskwiniowo-złoty kolor. I nabieramy sobie pędzelkiem i aplikujemy na środek powieki, łącząc z tym brązem. Teraz dajemy sobie kreskę na linię wodną. Dzisiaj będzie to kreska czarna. Ja mam dzisiaj z Revlona. I akcentujemy linie wodne górne i dolne. Teraz jeśli chodzi jeszcze o powieki, to na górną dajemy sobie kredkę tą samą, co dawaliśmy na linię wodną. Robimy sobie cieniutką kreseczkę. I teraz pora na wytuszowanie rzęs. Ja dzisiaj użyję maskary z Miss Sporty Studio Lash czarnej. I tuszujemy.
Tych kolorów chyba znowu w kamerze nie widać, jakie to są, nie widać w ogóle, że to są brązy chyba. Co już mnie zaczyna powoli wkurzać. Dobrze. Dobrze, oczka mamy zrobione. Teraz jeśli chodzi o rozświetlenie oczu, to jeszcze dodajmy sobie troszkę korektora pod oczka. I wklepmy paluszkiem oczywiście. I teraz jeśli chodzi o konturowanie twarzy, dajmy sobie bronzer. Ja dzisiaj dam z Flormaru tą moją mozaikę i nałożę poniżej kości policzkowych. Odrobinę tego bronzera możemy dać na brodę. I w okolicach żuchwy. I teraz jeśli chodzi o jakiś akcent na usta, to damy sobie błyszczyk z Avonu. Ja mam taki, to jest taki koralowy odcień. I makijaż gotowy. Dziękuję, że ze mną byłyście cały film i zapraszam do komentowania. Pa, pa!